Mam fantastyczną wiadomość dla wszystkich, którzy lubią drożdżowe wypieki. Lubią ciasto drożdżowe i lubią z nim robić różne rzeczy, piec, gotować, smażyć, cokolwiek, a najbardziej kochają jeść drożdżowe wypieki na słodko. Przygotujemy gofry belgijskie. Podgrzałam 80 ml mleka i wkruszam 20 gramów świeżych drożdży. Robię zaczyn, ale ten zaczyn nie będzie musiał stać, czekać, aż zacznie wyrastać i później się dosypuje do mąki. Jak klasycznie, tylko od razu to wszystko dodam do mąki. Łyżeczka cukru po to, żeby drożdże miały pożywkę i miały jak pracować. Teraz wszystko dokładnie utrę łyżką, a jednocześnie obok w misce mam 200-230 gramów mąki. Nie mówię tak konkretnie, bo około 200 jest tu, a reszta do dosypania w miseczce. Jak się okaże, że ciasto jest za rzadkie, to resztę tej mąki dosypię. Jednocześnie w rondelku obok rozpuściłam 200 gramów masła. I wiem, to jest zabójstwo, po prostu kostka masła na 230 gramów mąki. Do mąki dodaję 2 całe jajka. Możecie dosypać tutaj teraz torebeczkę cukru waniliowego. Ja dodam pastę z wanilii. Dolewam mleko z drożdżami i zaczynam ucierać ciasto drożdżowe. W trakcie będę dolewała masło. Masło powinno trochę przestygnąć, zanim zaczniecie dolewać je do ciasta. Ciasto wyrabiam około 8 minut. Powinno być dosyć rzadkie, nie tak jak na klasyczne ciasta drożdżowe, które później można jeszcze zagnieść tak od razu wyciągając z miski, tylko raczej rzadsze. Później odstawię je na godzinę, półtorej do wyrośnięcia. Przy tym przepisie, jak i przy wszystkich, które mówią o drożdżowym cieście, trzeba się zawsze uzbroić w cierpliwość, no bo ciasto musi wyrosnąć. To wygląda tak. Jest bardzo, bardzo delikatne, mięciuteńkie i teraz dosypuję do niego, jak już wyrośnie, cukier. Ale wybrałam taki bardzo gruby cukier, taka rafinada. I ten cukier będzie się rozpuszczał w trakcie pieczenia się gofrów, więc muszę wtłoczyć trochę tego cukru, bo właśnie karmelizujący się cukier zmienia kolor gofrów, ale jeśli przesadzimy z jego ilością, to oczywiście otrzymamy chrupiące, ale bardzo ciemne i lekko przypalone gofry. Pokażę Wam, co przygotowałam do gofrów. To jest miseczka sezonowych, cudownych owoców, takich jak truskawki, maliny, jeżyny, trochę borówek. Oczywiście cukier puder, a na koniec jeszcze bita śmietana, która chłodzi się w lodówce. Ciasto najwygodniej nakładać na gofrownicę za pomocą gałkownicy do lodów. Nakładamy.
Gofry belgijskie drożdżowe są bardzo nieregularne. W sensie te ich ranty nie są takie równe, więc ja się też tu nie będę teraz jakoś super mocno starać, po prostu tak nałożę i... No i teraz 3-4 minuty pieczenia. Będę zaglądała co jakiś czas, jaki jest kolor gofrów i będę mogła jeść ciepłe. Masełko wypływa. Na piechotę wracam dzisiaj do domu. A, jak tu pachnie przecudnie i jaka masa masła została wytopiona z tych gofrów. Bardzo to gorące i bardzo to będzie dobre. Oczywiście nie mogę teraz nałożyć ubitej śmietany, którą mam przygotowaną na gofry, bo by mi spłynęła, bo one są super gorące. Więc część wystudzę, a część zjem na ciepło po prostu z cukrem pudrem. Mój ulubiony dźwięk po prostu takiego masełka. W sumie wyszło mi 8 sztuk z tej ilości składników, które miałam. Wydałam na to coś koło 9 zł. Niewiele. Ja zjem wersję z cukrem pudrem, odrobinką ubitej śmietany. Jakaś truskaweczka do tego? No, voilà, jest pięknie. Bardzo trudno trzymać apetyt na wodzy w momencie, kiedy w całej kuchni pachnie goframi i one wyglądają tak cudownie. Ja wiem, jakie one są w smaku, bo już jadłam, ale dla potwierdzenia tego kawałek ugryzę. No, ani trochę nie kłamałam, ani trochę. Jeśli mi nie wierzycie, musicie takie gofry drożdżowe zrobić sami.